Dzisiaj o dziwnych zwyczajach domowych na świecie.
Część druga.
W Meksyku mało kto ma łóżko, a to dlatego, że mieszkańcy wybierają hamaki ze względu na to, że zajmują zdecydowanie mniej miejsca.
W Niemczech są dwie cisze nocne. Jedna w nocy, ale druga jest po południu, od godziny 12 do 15. W tym czasie nie wolno hałasować, bo jest to zabronione.
Głośne jedzenie w Chinach jest czymś pożądanym, dlatego że mlaszcząc i ciamkając przy jedzeniu doceniamy to, co nam podano.
Chcecie wynająć przepięknie umeblowane mieszkanie? No to nie w Danii, bo tam wynajmuje się ludziom tylko puste.
W hiszpańskich domach nie ma czajników. No to jak gotują wodę? No wodę gotują albo w mikrofalówce, albo w garnku i to jest tak najczęściej.
W Grecji, ale też w wielu innych państwach na świecie nie wrzuca się papieru toaletowego do kibelka. Zamiast wrzucać do kibelka, wrzucamy do kosza, który stoi obok. W których jeszcze krajach nie można wrzucać papieru do kibelka?
Napiszcie w komentarzach.